Hej, cześć, siemanko wam wszystkim, witam was, ja jestem oczywiście Wojtek, a to jest Carl i zaczynamy kolejny epizod z serii Zagrajmy w GTA San Andreas. Są oczywiście dziwki, jak zwykle tutaj siedzą. Pan jest bezdomny.
Oh, look here, gun.
Zagazuję pana, heheszki.
I warn you, I'm delicate.
Ej, chciałem go zagazować. To masz łopatą.
Do it hurt?
A ty czego tu chcesz?
Don't hit me, I might cry.
Czego? Oj. Oj. Mam nadzieję, że ona nie wyciągnie z spluwy. <laughs> Płot rozwaliliśmy. <laughs> Nie mam pytań.
I told you I don't care. Is this for me?
O, miała pieniądze.
Right on, dog.
O, karetka przyjechała. <laughs> No dajcie spokój. Ale panowie, że mieliście ją uratować, <laughs> tymczasem ją przejechaliście. Zły, zły pielęgniarz, zły, zły pielęgniarz.
Come on in, but don't get fresh.
Patrzcie, fighter.
I ain't feeling nothing.
Masz łopaty. Gdzie masz drobne? Gdzie jest ten drugi?
Hey, watch it, boy.
<laughs> Ucieka. Ten już nie chce się z nami lać. Nie, nie wsiadasz. <laughs> Wsiadaj. Wsiadaj. Kazuję ci wysiadać. Tak się bawi? <laughs> Uciekł. <laughs> Jaka pipa. O Boże, kocham tą grę po prostu. No dobra, słuchajcie, tym zajebistym początkiem rozpoczynamy misję u Sweetsa. Przejażdżka, więc zaczynamy.
What's happening with you, Ryder?
Respect has to be earned, sweet, just like money.
So what you saying? You don't respect me?
What I'm saying is,
Speak up, nigga.
I'm hungry. <laughs>
Ah, man, shit. Hey, what's going on?
Man cannot live on bread alone. I know, I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man.
Man, what you fools trying to eat?
Yeah, I could eat.
What about some tacos?
That's wrong.
Tacos again? Hell no.
Chicken, man, no discussion.
Man, I don't want no chicken. Carl, you drive.
Chicken, dobra sprawa.
Sweet look like he gonna pass out.
Dobra. Gdzieś jedziemy, zapewne do jakiejś jadłodajni. Clucking Bull.
How mom?
Dobra, słuchajcie, co do radia, to już wam mówiłem, będzie lecieć tak, jak i obecnie wsiadamy do samochodu.
We all gotta talk about it. They was going for Sweet.
Nie będziemy tutaj kombinować.
How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word.
No dobra, a przypominam sobie tą misję, ona jest zjebana.
Too damn scared.
Some people say they saw a green Sabre doing the...
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number 9. Fat boy.
Give me a number 9, just like his.
Let me get a number 6 with extra dip.
I'll have 2 number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, one with cheese, and a large soda.
<laughs> Słuchajcie, wiecie co? <clears throat> Powiem wam tak, ja, o ile dobrze pamiętam, zazwyczaj nie oglądałem filmików w GTA tak w
Hey, sorry, but you know I gotta know about mine.
I know, CJ, I
100%. Teraz widzę, mam szansę obejrzeć je na 100% wszystkie.
just try not to think about it. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over.
Yeah, right. Let's eat.
Także myślę, że będzie spoko. O, mamy taga do zamalowania.
Hey, don't we got beef around here? We been getting into it with these fools.
I can't stand cold food. Unlike you, I ain't never ate from a trash can.
<laughs> Oh, shit. Trash can bitch.
Pass me my food. Hey, look.
A temu się ręka pali.
Kilo Trey scoping us out.
Damn, Ryder, you a jinx.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
<laughs> Samochód widmo.
Drive by!
<laughs>
Move it, CJ. Hit it, go, go, go! Hit the gas, we gotta ice these niggas.
Why you ain't blasting, Smoke?
Zaraz ich załatwimy, mam nadzieję.
I'll shoot 'em when I'm done eating.
Quit stuffing your motherfucking mouth. Let's go.
My też postrzelajmy do nich.
I ain't stuffing, homie. I'm enjoying my meal.
Niech się zjarają.
Hey, kill that asshole. <laughs> Shit, this is great snack.
Chociaż mamy mało niestety amunicji tej, którą bym chciał.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them balls.
O, właśnie nam się... A!
I'm trying to enjoy my food.
<laughs> Właśnie nam się skończyła.
And those fools are trying to enjoy our death. Now come on, Smoke.
Chociaż ja sobie nie przypominam, żeby byśmy musieli ich...
Shoot! Hey, I'm just finishing my fry.
Chociaż... O, właśnie. Już się kopcą.
Stab out of here, CJ.
A masz, parówczaku. Czekajcie, pozwólcie, że ja sobie pozbieram te...
Come on, CJ. Earn your keep.
<laughs> Pozwólcie, że pozbieram sobie tutaj bronie, które powypadały z nich. Zawsze się przydadzą. Broń zawsze spoko. Dobra, panowie, lecimy. Szkoda czasu.
Damn, that was some serious shit.
Yeah, man, those Balla fools won't try that again. So let's get back to the grove.
All right, I'm on it.
No, także póki co misje nawet spoko są.
That food cold.
You chubby motherfucker. Next time you better start fast or I'ma blast you myself.
Słuchajcie, pisaliście mi też, żebym zmienił kamerę. O ile dobrze pamiętam, ale słuchajcie, ta kamera jest spoko.
You wide, man. I mean, wide.
Mnie ona odpowiada.
<laughs> And that's why you love me, baby.
Chyba że taka.
That's One up for the Grove.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
Yeah, it was getting cold.
Y'all coming in for a beer?
Nah, baby. I need to get back to the crib. CJ, give me a ride.
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
No dobra. Mówi się spoko. Jo. Aha, dobra, musimy zawieźć Smoke'a. I o ile dobrze kojarzę, będziemy mieć od niego misję teraz.
Who's with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
Ale nie jestem w 100% pewny, ale chyba tak.
What?
Nothing.
Też mi się kolejna rzecz ze Smoke'iem przypomniała.
Just support.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Heheszki.
Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart, baby.
Przejedźmy ich.
It's where my dogs is.
W ogóle on mieszka na terytorium Ballasów, nie mam pytań.
Okay, homie.
Ciebie. Patrzcie, ile hajsu. Ile hajsu. Ignata widzę ma.
In the rock.
Ale pewnie nie możemy, no właśnie, nie możemy podnieść, bo mamy inną. A zobaczmy, co oni mają. Tak, jeszcze ciebie chcę. Hajs, hajs, hajs.
Get in the car.
You don't need this no more.
Dobrze. Dobra, gdzie to było? Tu gdzieś chyba. Dobra, czyli odwozimy Smoke'a. Słuchajcie, będziemy robić... <clears throat> Właśnie, jak będziemy robić misję?
Thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby.
Pomyślimy zaraz.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your moms, man. Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Dobra. Dostaliśmy hajs, dostaliśmy szacunek. No dobra, słuchajcie, jedziemy do Sweetsa. Widzę, że mamy u niego kolejną misję, więc tak też uczynimy. Aczkolwiek ja jeszcze sobie pozwolę raz po broń pójść. Słuchajcie, kolejna rzecz. Piszecie mi, gdzie mogę jakąkolwiek tam broń znaleźć. Spokojnie, do wszystkiego dojdę. Pierw chcę tutaj o, komóreczka, to odbierzmy. No.
Yeah.
Hey, CJ, it's Sweet.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I'd buy a clockwork wife.
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
O, nie lubię chodzić na siłownię, ale pochodzimy spokojnie.
Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique.
I'll scope it out. Later, man.
Dobrze. I właśnie to jest fajne w San Andreas. W czwórce tego nie ma i tam jest stała mniej więcej postać, nic nie możemy z nią zrobić, natomiast tutaj mamy całą masę modyfikacji. Dobra, wiecie co, to może pójdziemy na tą siłkę, co wy na to? Pobawimy się trochę. Tyle, ile będziemy mogli. To sobie trochę dopakujemy. To jedziemy.
Mam tylko nadzieję, że pamiętam... Aha, to jest tutaj, dobra. I wiecie co, obciążenie i te inne rzeczy. Tak tego nie lubiłem, cholerstwa. Ale dobra. Wchodzimy. Może broń to my zdejmijmy. O ile dobrze pamiętam, bieżnia dawała nam wytrzymałość, natomiast siłę dawały nam tutaj te rzeczy. Dobrze, enterek. Dajmy może 30 funtów. Bo jak to kurczę teraz szło? A spacja, lewy przycisk myszy. Nice. To jakoś szło na przemian. Wiecie, równie dobrze można po prostu klikać. Muskulatura zwiększona. A ja tu się jeszcze, o ile dobrze pamiętam, dawało zwiększyć jakoś obciążenie podczas... To shiftem czy kontrolem? Nie, chyba się nie dawało. O, patrzcie, już nam muskuły idą do przodu. Dosyć poważnie nawet, bym powiedział. Wiecie co, ja sobie jeszcze będę na pewno ćwiczyć tutaj, jak będę od czasu do czasu, żeby ta nasza muskulatura była non-stop na wysokim poziomie. Ciężko to się robi niestety. A czekajcie. A, tak też mogę. Słuchajcie, kontrol i spacja. I to nawet mi się lepiej robi niż myszką i spacją. Przynajmniej wiem, kiedy klikam jedno po drugim. Zresztą sami możecie nawet zauważyć, że idzie mi znacznie lepiej. Dobrze, wyczerpałeś swój limit na dzisiaj, wróć jutro. Nice. No, dobra, przypakowaliśmy. To idziemy robić misję do Sweetsa. Da fuck. Wychodź. Ale jajo. <laughs> Jak my stąd wyjdziemy teraz, co? Słuchajcie, zbugowało się. Nie mam pytań. Nie, czemu? Jedyne tak na dobrą sprawę, co możemy teraz zrobić, to umrzeć. Bo my chyba stąd naprawdę nie wyjdziemy. A nie, dobra, udało się. O fuck, pada deszcz.
Look where you going.
Z policjanta żeśmy... Dobra, nie mam pytań. No dobrze. Słuchajcie. Kolejną rzecz wam tylko tutaj taką na marginesie powiem. Słuchajcie, ja mam ogólnie alergię. <clears throat> Część z was pewnie wie. Więc mój głos może dzisiaj nie brzmieć zbyt fajnie. Ale mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać. Dziwko, chodź tu, kuźwa. Ona ma nóż! Ona ma nóż. Dawaj mi tego noża. Dzięki. Ale ja wolę moją łopatę. No dobra, to co? Odpalamy kolejną misję.
Give me 15, motherfucker.
I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you, fat sucker. Let me play first.
Hey, what's up?
What's up, man?
Who winning?
Who you think, huh? Me?
That does it. That's game null and void, motherfuckers.
So, what kind of guns we working with now?
One times came through, raid the spot. We ain't got shit now.
Well, what you gonna do if the Ballas roll through? Throw shoes at them? Say, what happened to Emmett?
Emmett? <laughs> Shit, gangsters these days got Macs, AKs, and all kind of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man.
Nigga, shake 'em up again.
I to jest to, co lubię. Krótkie filmiki. Krótkie, treściwe filmiki. To jest po prostu mega.
What happened to the fam?
A nie jakieś kurna półgodzinne.
What the love at?
Seville wrongs Temple, Temple wrongs Grove.
Dobra, nie wiem, czy dobrze jedziemy. Czekajcie, spojrzę sobie na mapę. Aha, tutaj, spoko.
Blood leads to bad blood.
Wszystko, słuchajcie, mi się przypomina.
Look, that's the way of the world, baby.
Wszystkie misje, wszystkie różne rzeczy.
Yeah, but you know you gotta keep it real.
I admire you, Carl.
Także jest okej. I o ile dobrze pamiętam, tutaj będziemy mogli...
You're a leader, a visionary. Remember me, we can get to the top.
Albo dobra, nie będę nic mówić, po prostu...
Give it a rest, Smoke. You full of shit.
A, czekajcie, bo tu jeszcze możemy domy kupować.
Get in.
Czekajcie, czekajcie. Mamy chwilę, to to zamalujmy. Jak już jakiś widzimy. Dobra.
That's my man right there, you know what I'm saying?
Kumam.
Hey! Who shot at me? What you kids want?
Hey, Pops, hey, what's happening?
Aren't you Beverly Johnson's boy?
That's right.
Brian, say, ain't you dead?
No, Emmett, the other one, Carl.
I'm sorry about Beverly.
That's why we here, sir. We want to get the people who did it.
Well, you come to the right place. Try anything you like, boy.
Man, look at this old shit.
Stare gówno.
Die, little glass baller fool!
Hehe. Dobrze, to wiemy.
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Wiem.
Surprise, I got a gun.
Tylko mi nie mówcie, że... O Jezus, już myślałem, że misję zjebałem.
Shit, I'm the best there ever was.
4 strzały, 3, 5 strzałów używa na jedną butelkę, jakby nie mógł... O. No dobra, nie trafiłem raz.
Yeah, that's real Grove Street style now.
Now don't be an idiot.
Hehe. Ah, dobra.
Cap your ass and your ass.
O, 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 o.
You want some too?
Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Oh, man.
Dochodzi tutaj jeszcze kucanie.
Check out Special Agent Big Smoke.
Zaraz to wszystko ogarnę. Aha, no tak, kucanie dawało nam... Świetnie.
Ah, you're making me so proud of you.
Nice. Dobra, mniej więcej ogarniam. A, no i kolejna rzecz, którą zawsze lubiłem. Celowanie w lot...
Damn, you're a killer, baby. Ice cold.
Znaczy w ten.
But remember something. Real strength comes from within, my brother.
No, mam na końcu języka, kurczę.
Listen to the boy. Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh?
W bak, nazwijmy to we wlot baku, o.
Hey, look, let's split. Hey, I see you round, Emmett.
I'm 100% behind you, boy.
To też zawsze było fajne, bo w czwórce, o ile dobrze pamiętam, tego już nie było.
But remember this, you didn't get them from me. And remember this, Emmett is the place for guns.
Albo było, tylko że ja tego nie stosowałem.
I've always got high-quality merchandise, and I've been proudly serving the community for over 30 years.
Tak też mogło być.
<laughs> Crazy old fool.
Ten koleś ma nos jak Alf.
Hey, look, you drive, man.
Mam nadzieję, że kojarzycie Alfa.
I seen more cannons than this strap in the museum.
Dobra.
Where we going?
Man, I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby.
Spoko, jedziemy odwieźć Smoka. Także tutaj w tym miejscu będziemy mieć darmową broń, ale no jak sami wiecie i sami widzieliście, ta broń jest
What's going on, man? Shit seems pretty fucked up.
People have to open their eyes and their heart to see.
wszędzie poukrywana po całym mieście i to jest właśnie GTA z tego słynie, że broń można znaleźć wszędzie.
What are you talking about? I'm talking about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
A w San Andreas naprawdę jest jej cała masa.
At least you still talking shit.
Balasi.
You ain't changed a bit.
Zło. Dobra, odwozimy Smoka do chałupy.
Who, me? No, never. Thanks, CJ. I see you around.
Later, Smoke. Speak.
I thought you was representing.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
There's a Binco around the corner from the gym in Ganton. Go get yourself some greens.
A, na zakupy.
Get out of there, lady.
Spoczko. Wysiadaj, paniusiu. Rekwiruję ten wózeczek. Stallion. Dobra. Także przygotowania do rozpoczęcia bycia w gangu rozpoczynamy. Mam nadzieję, że mnie będzie na coś stać. Takiego, wiecie, mega fajnego. Spoko. Polo shirts. Ale wiecie co, jak zauważyłem, to w czwórce też było od razu, trzeba było się przebrać tam po którejś misji. No dobra. Pobawmy się troszeczkę w kreowanie Simsa. Co ja zrobiłem? Wyszedłem. Jestem bardzo inteligentny. Zapomniałem, że tu się spacją, a enterem się wychodzi. Dobra.
Tułów. Czarny, zielona bluza z kapturem, biała koszulka. Zielona koszula. Nie. Zdecydowanie nie. Może polówka zielona będzie. Kurtka wojskowa, koszula w kratę, zielona koszula. Zielona bluza z kapturem. Yo. No dobra. Na razie myślę, że kupimy to, bo tutaj nic innego ciekawego nie ma. Będziemy dresem. Nogi, a bokserki w serduszko. Leśny kamuflaż. Czyli moro. Powiedzmy. Chociaż, dobra, kupmy to.
When I find that chihuahua, I'm gonna kill it.
Nakrycia głowy. Zielona chusta. Nie, no nie będziemy go już tak, kurczę, przerabiać mocno. Dobra. Zostaje to tak, jak zostaje. Ja oczywiście tutaj na pewno go przebiorę, jak odkryjemy inne sklepy. Na razie bądźmy tacy, jacy jesteśmy. No i oczywiście co zrobimy? Zrobimy tu rozpierduchę, bo mam ochotę. Nie będziesz wzywała policji. Ty też nie. I ty też. I ty też. O! I hajsiku troszeczkę wpadło. Może nawet nam się zwróci za ubranka. A kasę możemy rozwalić? Nie, szkoda. Patrzcie, widać na lustrze. Dobra, szkoda tylko, że lustro nie pęka. No ale nie oczekujmy zbyt wiele. Dobra, goni nas policjant, widzę. O, nie, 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 nie będziesz mnie tutaj... O, patrzcie, mamy już misję u Big Smoke'a. Ogólnie. Ale dobra, misiaczki, na dzisiaj sobie zakończymy. Wiem, że dzisiaj króciutki odcineczek, aczkolwiek dzisiaj dostaniecie kilka materiałów, zważywszy, że dzisiaj jest niedziela, także więcej pocieszę was troszeczkę.
Guess it's true, you can't take
Dostaniecie więcej, ale dzisiaj myślę, że zrobiliśmy dosyć sporo misji, więc... Czekajcie, jeszcze dziwkę upolujemy z łopaty. Chodź tu. Chodź tu.
Hey, this ain't nothing personal.
Ile masz hajsu? Jak się wysypała! Mamy 510.
You remember me after all, huh?
Wow, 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 wow. Patrzcie, prawie tysiaczka mamy. A ty co chcesz? A ty bezdomny panie?
You better know how I hit.
Nie za ciepło ci trochę w tym? Patrzcie, też ma hajs.
Ah, come on, pay me. I'm a career criminal.
Dobra, czekajcie, uzbieramy sobie tysiaczka. Żeby był.
Oh, no, I'm scared.
Siemanko.
I'm sorry I had a difficult childhood.
O, też miałeś hajs. Ale niedużo.
Heheheszki. No siemanko. Patrzcie, oni nic nie mają hajsu. Może ty coś będziesz mieć. O, ma. Tysiak?
Just a little money for OC.
Fuck! Czekajcie, dziwka na pewno będzie miała. Oni zawsze mają hajs. Mówiłem. No. Are you fucking kidding me? Jeszcze mnie dwie kraty gonią.
Knock me out, dog. You want a hole in your head, fool?
Nie, to są nasi, nie będziemy ich ruszać. O, ty coś masz. Płot rozwalił. No i nie ma hajsu, nie! Ty będziesz coś mieć, tylko mi nie uciekaj.
Maniac.
Karetka jak zwykle się wpierdziela tam, gdzie nie powinna. No i nie ma hajsu! Czemu? No patrzcie, że nikt nie ma hajsu. Dobra, słuchajcie.
Really finished that, man.
Ja idę sobie tutaj po gwiazdkę policyjną, żeby nam tutaj troszeczkę tej policji wcięło. I co? I żegnam się z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ten początek to był po prostu jakby mega epicki, szczerze powiedziawszy. Nie wiedziałem, że tak fajnie może nam się odcineczek rozpocząć.
Oh, you dropped your paper.
Ale spoko. Mamy tysiaka, więc ja kończę. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach.
I need a bitch to have my family.
Cześć!